Siemano, z tej strony Awatar i witam was ponownie na moim kanale. Tym razem zapraszam was na materiał trochę innego pokroju, chociaż też związany z unboxingiem. A mianowicie przygotowałem dla was unboxing trzech Mystery Funko Pop. Wzięło się to z tego względu, że udało mi się wygrać konkurs na Pixelboxie i dzięki temu pomyślałem sobie, że wydam tą kwotę na Mystery Funko Pop, żeby wam pokazać, jak to wygląda na ich stronie i co ciekawego dostaniemy. A więc tak, dostaliśmy w standardowym pudełku w sumie z Pixelboxa. Zapakowane mamy trzy Funko Popy, które nie wiemy, z czym są związane. Jedyne, co mogliśmy wybrać, to tematykę, pokrój tematyki, że tak powiem. Czyli wybrałem tutaj akurat Funko Pop z gry, Funko Pop e, filmy i seriale i Funko Pop anime. No i co by tu tyle gadać. Yy, jak wam filmik się podobał, zostawcie łapy w górę, no i subskrypcję, żeby nie przegapić następnych filmików związanych z unboxingiem, czy to Pixelboxa miesięcznego, czy może jak wam się spodoba ten filmik, też prowadzimy co jakiś czas unboxing Funko Popów. No i to by było na tyle. Zapraszam was do oglądania. A więc tak, zaczynamy. Na początku otwieramy naszego boxa, w którym spakowane mamy nasze trzy Funko Popy. Oj. To nie był dobry pomysł otwierać boxa ołówkiem, którego w tym momencie złamałem. Ale trudno. Dobra. Otworzyliśmy i zobaczymy, co nam chłopaki, czy tam dziewczyny z Pixelboxa, ekipa z Pixelboxa, co nam ciekawego przygotowała. Sam jestem ciekaw. Standardowo jak boxa. Otwieramy. Co tu mamy? Pierwszy związany z Marvelem, czyli moja kolekcja Marvelów się powiększa. Mamy tutaj Wade Wilsona, czyli Weapon dziesięć z X-Menów. Ładne. Prezentuje się bardzo ciekawie. Jest to w ogóle limited edition, czyli mam, trafiliśmy na limitowaną edycję. Możliwe do trafienia z tej edycji były jeszcze takie. Jakby kogoś interesowało, można sobie spauzować, wrócić, zobaczyć.
Dobra. Wiecie co, możemy go od razu odpakować, bo w sumie i tak każdy Funko Pop u mnie jest od razu, że tak powiem, wstawiany do kolekcji. A później z ciekawości zobaczę sobie ceny. Bo nie chcę teraz w trakcie filmiku nagrywania. O. Chowany. Prezentuje się tak o. O. Złapiesz czy nie? O. Mamy. W ogóle jest to Bubblehead, czyli bujająca się główka. Lubię te popy. No i kolejna figurka do Marvela, gdzie nasza kolekcja już tutaj Marvela nade mną <laughs> rośnie w sile, że tak powiem, bo powiększa się cały czas. Eee, co tu mamy? Kolejny. Jest związany z anime. I to akurat z serią, którą też bardzo lubię. Jest to Dragon Ball. Majin Buu, wersja zła. Prezentuje się też bardzo ciekawie. Do wyboru jeszcze były takie o. Jak chcecie zobaczyć, to sobie spauzujcie. Nie będę wam tego tutaj przyciągał. Zobaczymy, jak on się prezentuje. Też chyba Bubblehead, ale nie jestem pewny. Jest to z serii w ogóle Pop Animation. Ten poprzedni był po prostu Funko Pop. Okay. Pudełko zostawiamy na razie. Sorry. A, to nie jest Bubblehead, to jest zwykły, standardowy Funko. O, prezentuje się tak o. No, powiem szczerze, podoba mi się. Ogólnie co wam powiedzieć, yy, Mystery Funko możecie zamówić na stronie Pixel Shopu. Koszt jednego to jest około chyba czterdzieści osiem złotych, plus oczywiście wysyłka. No i później kwestia zobaczenia po prostu, czy trafiło się, czy nie, tak? Bo możemy przekroczyć tą wartość. Może być akurat, że jej nie przekroczymy, bo będzie Funko w promocji, tak? I trzeci z gry trafił nam się Crash Bandicoot with Scuba Gear. No i tu niestety <laughs> trafiła nam się podwójny, bo tego Crasha już mam. Akurat nie w tym pokoju, ale już go mamy. Uuu, więc nie będę go odpakowywał. Zobaczymy, mm, co z nim zrobimy. Może będzie na jakieś rozdanie.
Albo kwestia, z-, może w jakimś prezencie ktoś go dostanie. A właśnie a propos rozdania. Yy, chciałem wam ogłosić, że prawdopodobnie, znaczy no, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent na sto subskrypcji będzie specjal, w którym yy, zrobię konkurs, rozdanie jakichś tam ciekawych nagród właśnie związanych z Pixelboxami. Są to najczęściej, będą to rzeczy po prostu z poprzednich Pixelboxów i jak chcecie, dobijajcie subskrypcję, no i potem zobaczymy, tak? Konkurs ogłoszę po osiągnięciu właśnie tych stu subskrypcji. Eee, coś tu nam zostało. O, daliśmy karteczkę Mario. Jeszcze. Z jakimś napisem z tyłu. O, dziękujemy za zakupy w Pixel Shopie. Spoko. I co zamówiłem jeszcze jako dodatek, po prostu napój. <laughs> Ale żeby nie było, że to reklama albo coś, po prostu zamówiłem sobie, bo chciałem spróbować e, Fanta wersja bodajże smak Sarsi. Nie wiem, zobaczymy. No więc tak, to były nasze Funko Popy. Filmik w miarę krótki, no bo mamy tylko trzy. Ale jak filmik wam się podobał, zostawcie łapy w górę. Wtedy może częściej będą takie filmiki. Zamówimy wtedy jakiegoś mystery i zobaczymy, tak? No i to by było na tyle. Zapraszam was prawdopodobnie w następnym, może jeszcze w tym tygodniu, może w następnym, zależy jak nam Pixelbox wszystko wyśle. E, zobaczycie unboxing tematu miesiąca marzec. No i to by było na tyle. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujecie, zostawcie suba i dzwoneczek, żeby nie przegapić następnych filmików. No i żegnam się. Nara!